Dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie ponownie w Poradach spod lady i dla tych, którzy są na naszym kanale po raz pierwszy, ja mam na imię Grażyna. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat bardzo, bardzo banalny, na temat goździków. Goździków, które czynią cuda. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Moi kochani, nie odkrywam tu dzisiaj żadnej Ameryki, broń Boże, ale chcę Wam przypomnieć o cudownych właściwościach maleńkich, suszonych goździków. Dlaczego? Ostatnio miałam troszkę dolegliwości z przemianą materii, a i w Waszych komentarzach pojawia się często pytanie dotyczące dolegliwości yy, tego typu i dlatego biorę dzisiaj na tapetę goździki, które są hmm, popularne jak mało jaka, jakaś tam przyprawa. Są popularnym składnikiem wypieków świątecznych, potraw, pierników, no nawet grzanego wina, tak zwanego grzańca czy ponczu. Takie ma- te malutkie pąki brązowe, kwiatowe, które prawdopodobnie oczywiście znacie jako przyprawę z kuchni, pochodzą z drzewa goździkowego. Nawet jeśli mają taką samą nazwę, to goździk i goździk, kwiat ogrodowy, nie mówię tu o tych kwiatach ogrodowych oczywiście, nie mają ze sobą nic wspólnego. Mają tylko tą samą nazwę i tyle. Ponieważ kwiat ogrodowy wydziela podobny na zapach do goździka, tego co używamy w kuchni, może dlatego ta nazwa, albo możliwe, że pochodzi raczej od jego podobnego kształtu do gwoździa. Chociaż goździk jest używany na całym świecie do celów leczniczych, tak, tak, lub jako przyprawa w kuchni oczywiście, nie rośnie on nigdzie w Europie. Pochodzi z indonezyjskiego archipelagu, ale dziś jest uprawiany od Malezji po Australię, tam gdzie ciepło. Ja wiem, że nie wszyscy kochają goździk ze względu na jego aromatyczny, ale bardzo ostry i lekko nawet powiedziałabym palący smak. No ale cóż, naukowcy klasyfikują goździk jako jeden z najważniejszych naturalnych przeciwutleniaczy, a to już coś. Nawet tysiąc lat temu, słuchajcie, medycyna chińska i ajurwedyjska używała suszonych kwiatów. Były przepisywane przez lekarzy, na przykład na niepokój psychiczny, zmęczenie, wyczerpanie, a nawet świerzb. Dziś goździk jest również używany na, na przykład na nieświeży oddech, tak zwaną halitozę, ból zęba i głowy, niestrawność, wzdęcia, mdłości.
Naukowcom y, udało się, słuchajcie, y, wykryć y, łącznie bodajże trzydzieści sześć skutecznych składników w suszonych kwiatach. Ja nie wiem, czy wiecie, ale jego olejki eteryczne są szczególnie cenne. Znajdują się jeszcze w zamkniętych tych pąkach kwiatowych i stanowią około czternastu do dwudziestu sześciu procent goździka. W osiemdziesięciu procentach duża część olejku eterycznego składa się z eugenolu. Substancja ta odpowiada za charakterystyczny zapach goździków i większość ich leczniczych właściwości. Eugenol hamuje na przykład rozwój bakterii, wirusów, o, tego słowa nie lubię <laughs> używać ostatnio, i oczywiście rozwoju grzybów, a ze względu na swój zapach stał się częścią przemysłu oczywiście perfumeryjnego. Oprócz y, olejków eterycznych w kwiatach znajdują się również flawonoidy, kwasy fenolokarboksylowe, o, trudny wyraz, oraz niewielkie ilości garbników. W tej kompozycji nadają goździkowi działanie przeciwskurczowe, antyseptyczne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybiczne, przepraszam. Pewnie dlatego dzisiaj wielu naturoterapeutów i lekarzy medycyny alternatywnej używa go na przykład na ból zęba, stany zapalne, problemy jelitowe, czy nawet brak popędu seksualnego. Goździk, no oczywiście pewnie nie zastąpi Viagry. <laughs> Goździk to naturalna ochrona naszych komórek. Jego cenne przeciwutleniacze to naprawdę naturalne wymiatacze rodników, które mogą chronić podobno nawet przed rakiem. Tu zawsze uważam, dlatego mówię podobno, czy przed wczesnym starzeniem się skóry. Goździk ma również wiele właściwości przeciwbólowych i przeciwzapalnych i jest skutecznym lekarstwem przy zapaleniu jamy ustnej. No i tak oczywiście w przypadku leczenia goździkami mały kwiatuszek suszonego kwiatu trzyma się w, na przykład w jamie ustnej, aż on się rozpuści. Można go żuć, czy, czy no, przegryzać to nie za bardzo, bo on jest <laughs> naprawdę bardzo ostry. Ale następnie goździk można połknąć albo wypluć nawet. Ja oczywiście robię to drugie, <laughs> bo nie chcę tego połykać. Ale jeśli masz na przykład zapalenie korzenia, y, umieść go na przykład taki mały kawałek goździka w worku policzkowym obok bolącego zęba, ale uważaj naprawdę, by nie popalić sobie dziąseł. Niektórzy mogą być wrażliwi na to i dlatego po prostu należy uważać. Jeżeli nie lubicie ostrego smaku suszonego goździka, to w aptekach oczywiście są kapsułki goździkowe, które dają prawie takie same efekty. No niestety Ja zdecydowanie wolę goździka tego naturalnego. Teraz porozmawiajmy o opryszczce, ponieważ każdy, kto kiedykolwiek miał opryszczkę, wie, jaki jest to paskudny wirus. To infekcja nie tylko paskudna, ale towarzyszy niestety nam przez całe życie i jest ciągle, i ciągle ona powraca, tak? Jest bardzo trudno ją jakby wyplenić. Terapie mogą być zapobieg- mogą zapobiegać namnażaniu się tego wirusa, jednak w niektórych przypadkach wirusy opryszczki niestety wykazują odporność na wiele leków. W niezależnych badaniach naukowych naukowcy obiecują oczywiście skuteczną alternatywę, a jest nią olejek goździkowy. Mówi się, że działa nawet wtedy, gdy niektóre leki zawodzą. No, często jest tak w przypadku oczywiście medycyny naturalnej i akademickiej, że to, co jest na zewnątrz, co rośnie, częściej nam pomaga niestety niż leki, które są z przemysłu farmaceutycznego. Jest tak skuteczny nasz goździk w walce z opryszczką, bo zawiera eugeninę taninową. Goździk jest świetny dla cukrzyków. Jego składniki działają bardzo podobnie do insuliny i mogą regulować niektóre geny w komórkach wątroby. Naukowcy od dawna, szczerze mówiąc, zajmują się pytaniem, czy substancje roślinne mogą wpływać na metabolizm cukru. Obecnie istnieją nawet dowody na to, że goździk faktycznie może wpływać na komórki wątroby. Te re, re, ta regulacja może spowodować, że komórki wątroby będą ponownie pobierać i przechowywać glukozę. No, a teraz dla tych, co czują się ciągle zmęczeni i osłabieni. Powodem tego często są oczywiście rozprzestrzeniające się zarazki lub bakterie w naszych organizmach, które nosimy w sobie. Substancja czynna eugenol odpowiada za przyjemny zapach goździka i ma również działanie właśnie antyseptyczne. Przyczynia się do skutecznej kontroli zarazków i pomaga układowi odpornościowemu w eliminacji patogenów. Jak w przypadku oczywiście innych ziół czy, czy, czy przypraw, oczywiście yy, najważniejsze jest tak zwane prawidłowe yy, dawkowanie, yy, bo ono decyduje tak naprawdę o skuteczności. Jeśli na przykład podczas zabiegu w jamie ustnej zawartość olejku nie spadnie poniżej pięciu procent, może to spowodować podrażnienia. Ja akurat nie mam te, żadnych podrażnień śluzówki, błony śluzowej, no ale wiem, że takie, i muszę to powiedzieć, o tak, <laughs> przypadki mogą się zdarzać. Wrażliwa skóra również może silnie reagować na mm, olejek, y, goździkowy. Dlatego warto wcześniej przetestować niewielką ilość po prostu na, na skórze. W przeciwnym razie, no tak, mm, używaj olejku goździkowego tylko, mm, do zewnętrznego zastosowania, a następnie, e, zawsze rozcieńczaj go na przykład z wodą. Mm, kobiety w ciąży powinny całkowicie unikać terapii goździkami, naprawdę, ponieważ mogą, mm, goździki mogą powodować poronienia albo przedwczesny poród, a tego chyba nikt nie chce. Słuchajcie, jeśli chcecie zastosować goździk jako lekarstwo na niestrawność, ból zęba, próchnicę lub stany zapalne w jamie ustnej, zawsze powinieneś o tym wcześniej porozmawiać z lekarzem. Jest to szczególnie ważne, ponieważ może on udzielić Ci najlepszej porady dotyczącej dawkowania na przykład. Oczywiście ja jako ten, ta buntowniczka <laughs> sama na sobie testuję cudowne właściwości goździka, no ale dzięki Bogu nie mam żadnych mm, alergicznych y, wyprysków czy jakichś sytuacji takich, które by były niebezpieczne dla mojego organizmu, tak? Nic się nie dzieje oprócz tego, że y, wyciągam z tych goździków po prostu tylko to, co dobre. Moi kochani, ja bym bardzo chciała Was zachęcić do dodawania właśnie tych sproszkowanych goździków do tej pasty do zębów, o której przed chwilą mówiłam, do robienia na przykład herbatek goździkowych, które działają po prostu cudownie na ból, na stany zapalne, infekcyjne, różne sytuacje. Wystarczy na przykład naprawdę zetrzeć dwa, no najwyżej trzy suszone kwiatki w moździerzu, no albo no, mikser czy jakiś tam inny blender to odpada, bo to dwa, trzy suszone takie goździki w blenderze, no to to jest głupotą, ale po prostu można je sobie właśnie utrzeć w moździerzy i następnie wlać, zalać to jedną czwartą litra wrzącej na przykład wody na te goździki i pozostawić na dziesięć dwadzieścia minut pod przykryciem. No i oczywiście tu muszę Wam powiedzieć, że w celu optymalizacji efektów prozdrowotnych taką herbatkę należy przyjmować najlepiej na czczo lub bezpośrednio przed posiłkami. Możemy też zrobić na przykład tak zwanego jeżyka, nabijając goździkami pomarańczę. Pewnie znacie to jeszcze z prac ręcznych w szkole. E, świetnie odkaża pomieszczenie, ale też niweluje na przykład różne przykre od, e, zapachy, a nawet odstrasza komary. Kochani, dwa malutkie goździki dziennie wzmocnią Wam układ odpornościowy, wyrównają poziom cukru we krwi, zapobiegną wrzodom żołądka, zmniejszą ilość gazów, złagodzą mdłości i zaparcia, będą działać przeciwbólowo, przeciwzapalnie, wspomogą wątrobę, uwolnią nas od bólu głowy, wzmocnią stawy i kości.
Ech, czegoż więcej chcieć, kiedy matka natura jest tak hojna i dała nam coś takiego jak goździki. Mam nadzieję, że przypomniałam Wam troszkę na temat goździków, że będziecie stosować goździki. Ale podam Wam jeszcze wartości odżywcze. Na przykład na sto gramów goździków to przypada czterysta czternaście kilokalorii, czyli są kaloryczne. Białka sześć gramów, węglowodany około pięćdziesiąt dwa gramów i tłuszczy jest dwadzieścia jeden gramów na oczywiście sto gramów tych goździków. Moi kochani, naprawdę korzystajcie z natury, korzystajcie z ziół i z tego, co matka natura nam daje, bo naprawdę warto, a goździki są po prostu rewelacyjne. Jeżeli Wam nawet nie smakują, to od czasu do czasu weźcie sobie po prostu te, y, takiego zmielonego goździka, czy goździka po prostu całego suszonego mm, i naprawdę warto sobie przepłukać jamę ustną, porzuć je, y, czy dodawać je do, no nie mówię do grzańca, ale <laughs> chociaż też się daje, ale do różnych ciast. Starajcie się po prostu jak najczęściej używać goździki, bo naprawdę warto. Moi kochani, to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. I cóż, do następnego razu. Cześć!